Witam, xgrosz z tej strony w pierwszy dzień nowego roku, więc zacznę banalnie, tak jak powinienem. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku i kolejny rok i zobaczymy, co wykluje się z tego naszego złotego jaja, na którym siedzimy już od e, długiego czasu, mogłoby się wydawać niektórym, a niektórym może się wydawać, że od krótkiego, więc może jeszcze posiedzimy, a może już się coś wykluje, ale tak jak napisałem tutaj na tym twicie, w międzyczasie pracujmy nad tym, co chcemy osiągnąć. Pamiętajmy, że nie ma żadnej wartości w narzekaniu, otaczajmy się ludźmi, którzy są tam, gdzie my zmierzamy. Takich ludzi warto śledzić, warto um, słuchać, co do nas mają do powiedzenia i oczywiście nie zapominajmy o zdrowym trybie życia i zdrowej żywności. Szczególnie w dzisiejszych czasach jest to bardzo ważne. A teraz przejdźmy do mojego planu na dwa tysiące dwudziesty. Z góry chcę powiedzieć, że jest to mój personalny plan, nie ma nic wspólnego z kanałem lub gdzie zmierzam z tym, co będę robił na kanale. Jest to mój personalny plan i zresztą wiecie o tym, że kanał jest tylko i wyłącznie relacją tego, co ja robię. Absolutnie nikogo nie namawiam, a wręcz cały czas przestrzegam przed śledzeniem lub powtarzaniem czyichś ruchów e, kropka w kropkę, ponieważ może się to źle skończyć. Każdego sytuacja życiowa jest inna, więc musi dopasować wszystko do siebie i oczywiście konsekwencje z tego mogą być tylko i wyłącznie połknięte przez tego kogoś, kto te ruchy wykonał. Więc jeżeli ja to robię, ja ponoszę konsekwencje, jeżeli ty to robisz, ty ponosisz konsekwencje. Pamiętajmy o tym, to jest bardzo ważne. I nie tylko na moim kanale, na każdym jednym kanale. Nawet jeżeli słyszycie coś, że ktoś wam mówi w bardzo przekonywujący sposób, zrób to, zastanów się najpierw, jaka jest, jaka jest motywacja tego, że mówi wam to. Ale przejdźmy do mojego planu, do mojego personalnego planu na dwa tysiące dwudziesty, do którego postanowiłem dorzucić jeszcze jeden składnik do tego całego sosu, dorzucić jeszcze jeden składnik, nad którym długo się zastanawiałem, ale myślę, że jest warty dorzucenia. Jest to składnik, który powiedziałbym ma dłuższy horyzont czasowy, większy, większe ryzyko, ale również większy potencjał. Ale o tym składniku na samym czasie zacznijmy od czegoś, co jest absolutnie oczywiste, a więc od bitcoina. Mój plan to jest kumulować bitcoina. Kumulować, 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 kumulować bitcoina. Jak najwięcej bitcoina. Głównym moim narzędziem do kumulowania bitcoina będzie trading. I będę się z wami dzielił z tym, co robię na tradingu, ponieważ uważam, że w moim, w moim wypadku, w moim przekonaniu i z tego, co widzę z moich doświadczeń i wyników, to jest moje w tej chwili najlepsze narzędzie do kumulowania bitcoina, czyli trading, ale poza kumulowaniem bitcoina poprzez trading uważam, że jest jeszcze, zostawiam sobie furtkę na dokupienie bitcoina, ale tylko i wyłącznie podczas jakichś szczególnie wyjątkowych sytuacji, gdy będzie na przykład bardzo dobra okazja. W tym samym czasie um, uważam, że Bitcoin ciągle jest dla mnie osobiście najlepszym aktywem, najbezpieczniejszym aktywem, jeżeli chodzi o rynek. Pomimo tego, że wiemy, że um, Fake Satoshi mówi cały czas, że jego B S V jest prawdziwym, um, widzimy mnóstwo różnego rodzaju ataków w stronę Bitcoina z różnych stron, od tego, że to jest proof of work i od tego, że Chiny, od tego, że rządy i, i wszystko inne, coś, co zmierza i uderza w stronę Bitcoina, kończywszy nawet na tym, że nikt już nad tym Bitcoinem nie pracuje i nic się w nim tak naprawdę nie zmieni i nie zmienia. W moim personalnym odczuciu ja chcę skumulować jak największą ilość Bitcoina. I tyle. To jest mój, moje, moja jeden z podstawowych punktów, które będę realizował w dwa tysiące dwudziestym roku. Teraz, poza Bitcoinem mam jeszcze następny coin, który bardzo ostatnio, często o nim mówiłem i mówiłem, że mnie interesuje, aczkolwiek przez ten cały czas, który spędzam tutaj na pomiędzy krypto, uważam, że zbyt mało go skumulowałem, nie mam wystarczająco i powinienem skumulować póki, dopóki mamy naprawdę czas. A ten czas mamy, ten rynek daje nam czas, abyśmy naprawdę potrafili zrobić to, co chcemy i wykonać to, co chcemy. Tak moim zdaniem. Ciągle myślę, że jesteśmy w fazie akumulacji. I ta faza akumulacji, mam nadzieję, jeszcze potrwa przez ten dwa tysiące dwudziesty rok. Chociaż wiem, że wiele osób niecierpliwi się i już by chciało ujrzeć jakiś wielki księżyc, ale dla mnie akurat faza akumulacji jest jeszcze dobra, ponieważ mam czas na to, aby zrobić to. I Ethereum jest moim następnym projektem, który mam zamiar, e, akumulować. I teraz, tak żeby być pewnym, Bitcoin, Ethereum i X R P. E, Bitcoin oczywiście wszyscy wiemy, to jest, e, Bitcoin, ale Ethereum i X R P nie uważam za shitcoiny. Ethereum i X R P uważam za altcoiny, ale definitywnie nie za shitcoiny. To są naprawdę moim zdaniem dwa wartościowe coiny, które chcę mieć w swoim portfelu. A więc przejdźmy do Ethereum. Ethereum, podobnie jak Bitcoina, będę kumulował głównie poprzez trading. I na Bybicie, na giełdzie, którą ostatnio dużo o niej mówię, jest możliwość tradowania Ethereum. I ostatnio traduję sporo na Bybicie, jeżeli chodzi o Ethereum. <clears throat> Małe ruchy, mały scalping, o którym często mówię, i po prostu Ethereum się kumuluje. Wiemy o tym, że ten projekt ma bardzo, e, duży potencjał. Moim zdaniem ma bardzo duży potencjał. I porównując oczywiście Ethereum do wszystkich innych projektów, które mamy w kryptoświecie, to naprawdę w Ethereum pracuje bardzo spora i zaangażowana grupa deweloperów.
I oczywiście nie ta aż taka jak w Ripple, ale jest tam bardzo spora, mądra i zaangażowana grupa deweloperów, którzy pracują nad rozwojem Ethereum i wierzę, że im się to uda, szczególnie z tym, co mają zaplanowane, a więc te całe zdecentralizowane finanse, to definitywnie jest przyszłość, więc myślę, że mój procent portfela, głównego portfela Ethereum powinna tam zajmować naprawdę wysoką półkę i dlatego skupię się, skupię się na Ethereum. Uważam, że również, że Ethereum również w momencie, kiedy Bitcoin ruszy rynkiem, wiemy, że Bitcoin ciągle porusza rynkiem, uważam, że Ethereum również poruszy rynkiem. Nie, nie, niekoniecznie shitcoiny muszą podążać za Ethereum i Bitcoinem. Tak, e, uważam, że to może się nie wydarzyć aż tak, jak wydarzyło się w poprzednich latach. Mogę się tutaj mylić, ale nie mam zamiaru ryzykować w przypadkowych shitcoinach, dlatego Ethereum i Bitcoin to są dwie, dwa moje coiny, które głównie chcę kumulować w dwa tysiące dwudziestym roku. Niekoniecznie znaczy, że będę o nich mówił dużo w dwa tysiące dwudziestym roku, ale w międzyczasie będę oczywiście wspominał, jeżeli coś się dzieje, bo będą na moim radarze. X R P. Przejdźmy do X R P. Co do X R P, to powiem, że niekoniecznie mam potrzebę kumulowania X R P, jeżeli chodzi o wydawanie swoich pieniędzy na dodatkowe X R P. Dlatego, ponieważ uważam, że mój portfel X R P jest naprawdę spory i wystarczający. Mało tego, ostatnio chciałem dodać, zresztą ci, co śledzą mnie lub rozmawiają ze mną na Discordzie, wiedzą, że ostatnio dokupiłem poniżej dziewiętnaście centów za X R P, dokupiłem pakiet, którym czuję się komfortowo, X R P, tylko i wyłącznie do celów e, krótkoterminowych. Czyli uważam, że jeżeli X R P wyskoczy do góry o sto procent w dwa tysiące dwudziestym roku, to ten pakiet służy do tego, abym go sprzedał w momencie, kiedy X R P osiągnie trzydzieści osiem centów za X R P. I to jest tylko po to dokupiłem ten pakiet. Mój stały portfel X R P jest nienaruszony, niedotknięty. Mało tego, dorzuciłem tam co mogłem, ale w tym momencie, tak jak powiedziałem, kiedy są te takie okazje i moim zdaniem to była okazja i jest okazja, więc spory pakiet X R P dokupiłem i jest on tylko i wyłącznie do celów krótkoterminowych, spekulacyjnych. W momencie, kiedy X R P osiągnie trzydzieści osiem centów, a ja zarobię sto procent, to X R P mam zamiar sprzedać i mam się cieszyć z stu procent zysku w... I teraz zobaczymy, w jakim czasie się to wykona. Bardzo jestem ciekawy. W ogóle uważam, że pewną część portfela naszego I teraz mówię o sobie również, pewną część mo- mojego portfela. I teraz mam tutaj X R P, nie mam wystarczająco Ethereum i Bitcoina, aby przełożyć w taką część portfela, ale pewnie to zrobię. Pewną część portfela będę miał w krótkoterminowym, spekulacyjnym, e, portfelu, a więc jeżeli, tak jak powiedziałem z X R P, jeżeli coś podskoczy zakładany przeze mnie, e, procent, to wtedy mam zamiar to sprzedać i cieszyć się z tego zyskiem. A więc w dwa tysiące dwudziestym roku chcę, abym po prostu miał, e, mógł pocieszyć się zyskiem z moich inwestycji. Nie tylko kupować i hodl, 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 e, tradować i hodl, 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 ale w dwa tysiące dwudziestym roku chciałbym spróbować wreszcie pierwszy raz chyba coś zamienić z powrotem na fiaty i zobaczę, jak mi się to uda. Pierwsza pró-, próba będzie to X R P, który właśnie trafił do mojego portfela, który nazywam moim gorącym portfelem, który czeka na sto procent zysku i zostanie zlikwidowany, kiedy osiągnie sto procent zysku. A więc, e, w taki sposób na to patrzę. Teraz, a więc jak zauważyliście, mój portfel, e, mój główny portfel posiada trzy projekty. Bitcoin, Ethereum i X R P, gdzie Bitcoin i Ethereum uważam, że mam o wiele, wiele za mało w portfelu niż chciałbym mieć, ale cieszę się, że mamy fazę akumulacji, cieszę się, że mogę tradować, mogę odkładać, mogę przesyłać na swój żelazny portfel, na swój, nie wiem, bunkier, safe, jakkolwiek to nazwiemy, i tam kumulować. E, X R P nie muszę dokupywać moim zdaniem, ale mam krótkoterminowy portfel, którym bardzo chętnie się pocieszę, jeżeli będzie zysk. To jest moje założenie. Teraz, co chciałem zrobić w dwa tysiące dwudziestym roku, poza tym, że mam te trzy projekty i oczywiście wiecie, że tam mam jakieś tam takie projekty mniej znaczące, którymi się, że tak powiem, interesowałem, bawiłem, e, ale chciałem po, po, pomimo, po, poza tymi projektami, wiecie, że mam Tron, e, wiecie, że mam VeChain, e, mam Basic Attention Token, coś tam jeszcze mam, jakiś Steam mam jeszcze, różne projekty mam, ale poza tym wszystkim, na-, do którego nie przykładam specjalnie większej uwagi, chciałbym, e, i na pewno będę to robił, znaleźć i skupić swoją uwagę i zacząć szukać w świecie krypto projektów, które są startupami z dużym potencjałem. Oczywiście rama czasowa będzie większa, moje oczekiwania będą, em, czasowe będą roz-, rozpięte na te dziesięć lat do przodu. E, ryzyko tego portfela będzie prawdopodobnie w okolicach dziewięćdziesięciu procent, więc jeden na dziesięć może wypali, ale potencjał chciałbym widzieć tutaj również olbrzymi, a więc nie wiem, tysiąc x na, na, na projekcie, a więc będę szukał startupów, które tak jak w świecie mieliśmy w świecie internetu, kiedy internet wchodził na rynek, kiedy mieliśmy te wszystkie A O Ls, mieliśmy Yahoo, mieliśmy Netscape'y i w pewnym momencie zaczęły pojawiać się te nowe, zupełnie nieznane projekty, które miały potężny potencjał i pokazały ten potencjał, a więc mówimy o Googles, mówimy o eBayach, mówimy o Amazonach, więc uważam, że te Googles, te Amazony, te eBaye ciągle mają tutaj, mają tutaj prawo powstania, ponieważ moim zdaniem ten rynek będzie miał olbrzymie odzwierciedlenie, jeżeli chodzi o rzeczywistość i przejmie sporą część biznesu. I liczę na to i dlatego myślę, że te niektóre projekty, które będą potężnymi projektami, jeszcze nie powstały lub, lub są w zalążku i na pewno koszyk, który chcę sobie stworzyć z takimi mega ryzykownymi, ale bardzo potencjalnie wysokimi zwrotami, będzie również czymś, czym zajmę się w tym roku i będę tutaj sobie grzebał i nad tym pracował. Niekoniecznie, niekoniecznie e, będę o tym cały czas mówił lub, e, lub chwalił się tym koszykiem. Może od jakiegoś czasu do czasu wspomnę, tylko i wyłącznie z tego powodu, że w tej chwili w świecie krypto wszyscy są już bardzo uczuleni i jeżeli słyszą, że ktoś mówi o czymś, to automatycznie myślą, że ktoś coś w nich wciska, coś, coś popycha coś. Absolutnie nie. Powtórzę jeszcze raz i mam nadzieję, że wszyscy, co jesteście na moim kanale, już o tym dobrze wiecie, a nowi ludzie powinni to usłyszeć raz jeszcze. Jest to moja relacja tego, co ja robię i absolutnie nie namawiam was, abyście podążali krok w krok i śledzili i kopiowali moje ruchy, ponieważ może to być dla was akurat niekoniecznie dobre. Jeżeli dla mnie nie wyjdzie i wam nie wyjdzie, to, no, to, no to nam nie wyjdzie i pamiętajcie, no, wina jest tego, kto wyciągnął swoje pieniądze i je wydał. No, więc moja będzie przy moich pieniądzach, twoja będzie przy twoich pieniądzach, krótko mówiąc. Ale znowu też nie, nie przesadzajmy, każdy ma własny rozum i myślę, że nie tylko, że kanał jest zaznaczony dla ludzi dorosłych, <laughs> powinno być jeszcze dla ludzi myślących, czyli ktoś powinien wziąć jakiś I Q test, zanim zacznie oglądać niektóre kanały, to też uważam, ale <clears throat> każdy ma własny rozum, więc chyba nie musimy już aż tak bardzo przesadzać i, i już snowflake'ować, bym powiedział, użył tego słowa, że musimy nad każdym jednym człowieczkiem tutaj się, który, który gdzieś tam nie zrozumiał czegoś, rozczulać. No, musimy wszyscy dorosnąć do pewnych, do pewnych rzeczy i pewnych sytuacji i zrozumieć, co jest co w tym świecie.
A więc wracając do początku, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Życzę wszystkim jak najbardziej. Życzę, abyśmy wszyscy swój plan założony wykonali i pamiętajmy o tych podstawach, a więc pracujmy nad tym, co chcemy osiągnąć w międzyczasie, zanim osiągniemy coś. Całkiem to jest, to jest przyjemne. Przyjemna ta, ta praca, to dążenie do czegoś jest całkiem przyjemne i motywuje do wstawania i dążenia do czegoś rano, więc całkiem fajna rzecz. Pozdrawiam i do usłyszenia w tym nowym roku. Może mi się uda zwyczajnie, codziennie, tak jak zawsze. I oczywiście powodzenia każdemu, wszystkim razem i każdemu z osobna. Trzymajcie się, cześć.